Rozdział szósty. Samotni na stanowisku. Kto trwa we mnie, ja w nim, ten wydaje wiele owocu. Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, piąty werset. To był czas naszej próby. Nadszedł luty tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Jeszcze przed moim wyjazdem z Guayaquil do Makumy Ernest powiedział mi, że on i Jen nie mogą kontynuować pracy wśród Szuarów. Trudy życia w dżungli tak bardzo zniszczyły ich zdrowie, że po powrocie z urlopu chcieli zamieszkać w Guayaquil i głosić Ewangelię w okolicznych miasteczkach. To oznaczało, że aż do przywrócenia służby lotniczej będziemy pozbawieni towarzystwa innych misjonarzy. Dopiero wtedy będą mogli dołączyć do nas Keith i Doris Austinowie oraz nowa misjonarka Dorothy Walker. Nie było samolotu, który mógłby dostarczać nam zaopatrzenie i pocztę. Nowy musiał być sprowadzony ze Stanów. Liczyliśmy na to, że stanie się to szybko, ponieważ nasze jedzenie znowu było na wyczerpaniu. Nie byliśmy przygotowani na tak gwałtowne zakończenie zaopatrzenia lotniczego. Szkoła dla chłopców była zamknięta od listopada, ponieważ jedzenie z poletek nie wystarczało do wykarmienia uczniów. Niewielu Indian przychodziło do pracy, na rozmowę czy niedzielne nabożeństwo. Teraz dopiero naprawdę zrozumieliśmy, jak wiele pracy wykonywali Johnsonowie. Dotychczas to oni byli za wszystko odpowiedzialni, my jedynie się uczyliśmy. Ernest rozumiał sposób myślenia Indian i ich język. Zawsze był gotów, aby słuchać ich żalów, udzielać porad i uczyć Bożej drogi. Jen, choć formalnie nie była pielęgniarką, potrafiła umiejętnie i z miłością opiekować się chorymi. Teraz zadania te spoczęły na nas i tylko na nas. Oprócz Boga nie było nikogo, kto mógłby nam pomóc. Bóg jednak nigdy nas nie opuścił, zgodnie ze swoją obietnicą. Gdy nadarzyła się jedna z tych bardzo rzadkich okazji, by wysłać list przez Indianina, który szedł do Sukui, Mary napisała do rodziców. Bez Johnsonów nasza praca duchowa pośród Szuarów właściwie stoi w miejscu. Oprócz modlitwy i świadectwa codziennego życia niewiele możemy zrobić. Nie możemy otworzyć ponownie szkoły, dopóki nie będziemy mieli lokalnego wierzącego nauczyciela. Frank nie może mówić kazań, dopóki nie pozna lepiej języka. Nie jesteśmy jednak zniechęceni i nie myślimy o opuszczeniu tego miejsca. Liczymy na to, że ludzie modlą się za nas, ale niech nikt nie marnuje czasu na to, by nas żałować, skoro nie żyje nam się tak łatwo jak w U S A. Mamy wszystko, co jest konieczne do pełni szczęścia. Miłość i przyjaźń naszego Pana i prawdziwy cel życia, dzięki któremu rzeczy materialne możemy widzieć we właściwej perspektywie. Nie muszę chyba pisać wiele o błogosławieństwie niczym niezmąconej harmonii między Frankiem i mną, ani o śmiechu i łzach dwojga małych dzieci, które czynią każdy dzień interesującym i niepowtarzalnym. Nie mieliśmy czasu, by odczuwać samotność czy żal z powodu naszej sytuacji, nawet gdybyśmy mieli do tego skłonność. Powstające uszkodzenia wymagały nieustannej pracy przy naprawach budynków. Zanim zdążyliśmy zebrać zbiory z jednego bananowego poletka, dwa inne wymagały już pracy przy zasiewach. Miałem zrobiony pełen plan pracy i potrzebowałem wszelkiej pomocy, jaką tylko mogłem uzyskać. Indianie jednak patrzyli na to inaczej.
Ci, którzy przyszli razem ze mną z Szelmera i wiedzieli, że przynieśliśmy trochę towarów, rozgłosili wiadomość po okolicy. Na początku było wielu chętnych na nowe ubrania, maczety i haczyki do połowu ryb, ale ponieważ nie chciałem rozdawać ich upragnionych towarów na kredyt, duża część straciła zainteresowanie. W następnych dniach tylko kilku wracało do pracy. W niedzielę mieliśmy nabożeństwo, na które mogli przychodzić wszyscy Szuarowie. Cieszyliśmy się, gdyż zazwyczaj pojawiało się ich tylu, że zapełniali tylną werandę naszego domu. Mary grała na akordeonie, a my wszyscy śpiewaliśmy. Potem przy pomocy obrazków przeznaczonych dla szkoły niedzielnej w moim kulejącym języku opowiadałem im o Jonaszu i wielorybie i o tym, jak Jezus uzdrawiał chorych. Uczyłem się więcej z ich komentarzy, niż oni uczyli się ode mnie. Gdy zachorowałem na malarię, wszelkie prace ustały, nie było też niedzielnych nabożeństw. Niektórzy Indianie przychodzili i siadywali przy mnie na tylnej werandzie. Prawie niczego nie rozumiałem z tego, co mówili, dlatego nie mogłem im wiele pomóc. Cieszyłem się jednak, że zaczynają przychodzić do mnie ze swoimi problemami, podobnie jak przychodzili z nimi do Ernesta. Gdy odzyskałem siły, chodziłem z nimi do ich domów, przez co poznawałem coraz lepiej ich codzienne życie. Powoli wzrastała ich akceptacja mojej osoby. Po jakimś czasie zaczęli nawet zapraszać mnie na swoje polowania i wyprawy na ryby. Jedną z takich okazji zapamiętałem szczególnie. Zostałem zaproszony na polowanie na małpy z dwoma Indianami i ich żonami. Był późny wieczór drugiego dnia wyprawy. Zjedliśmy już kolację z porcji włóknistego mięsa małpy i siedzieliśmy przy ognisku. Hinczam, Indianin o haczykowatym nosie i ciemnych brwiach, którego imię znaczy nietoperz, zaczął mi opowiadać o tym, jak Szuarowie szukają pomocy w świecie duchów. W tym celu próbują nawiązać kontakt ze swoimi zmarłymi przodkami. Wierzą, że zmarli zmieniają się w demony, które mogą pojawiać się w postaci pewnych zwierząt, ptaków czy gadów. Doprowadziwszy się do kataleptycznego zesztywnienia po wypiciu wywaru z tsangu, liści tytoniu lub majkui, wilczej jagody, prowadzą umysł do kontaktu z duchami zmarłych przodków, aby uzyskać siłę lub postawić pytania, które później będą potwierdzone przez szamana. W sprawach poważnych, takich jak ciężka choroba kogoś z rodziny lub podejmowanie decyzji o wyruszeniu na wyprawę wojenną, Szuarowie wzywają szamana, który ma najlepszy kontakt ze światem duchów. Zanim szaman przybędzie, w dużym czarnym garnku rodzina przygotowuje dla niego narkotyk z pnączy Banisteriopsis caapi, gotowanych powoli na wolnym ogniu. Nazywają go natema. Po jego wypiciu szaman wpada w stan, w którym ma urojenia. Ukazują mu się przodkowie pod postaciami wodnego węża, boa, węża żararaki, tukana, sarny, sowy, jaguara lub ocelota. Szaman wyśpiewuje swoją pieśń, cały czas potrząsając pod sobą liśćmi, żeby chronić się przed zbliżającymi się do niego demonami. Podchodzą do niego i cofają się, potem podchodzą znowu, zbliżają się bardziej.
Są ohydne i koszmarne. Szaman opisuje słuchającym to, co widzi. Stopniowo poddaje swoją wolę i samego siebie mocy demonów. One z kolei nagradzają go, objawiając mu przyczynę choroby i imię wrogiego szamana, który posłał przekleństwo. Szaman najpierw głośno i dramatycznie ssie chorą część ciała, a potem dumnie wypluwa strzałę, która spowodowała chorobę. Może to być kawałek kamienia, kości, szkła lub jakiś owad. By przygotować chłopców do męskości lub starszych wojowników do bitwy, głowy rodów zabierają całą grupę w góry, gdzie kąpią się w czystych strumieniach u stóp wodospadów. Tutaj piją cangu lub majkuę i rozmawiają z duchami wielkich zmarłych przodków. To daje im szczególną moc. Silny kontakt wytwarza tak potężne przekonanie o własnej niezwyciężoności, że Szuarowie bez wahania ruszają do bitwy, nawet z przeważającym wrogiem, pewni, że nie mogą zginąć. Płomienie ogniska oświetlały migoczącym blaskiem twarz przejętego do głębi Hinchama, który opisywał mi to wszystko. Ja myślałem o tym, jak wielką władzę ma szaman, a równocześnie jak trudne, krótkie i niebezpieczne jest jego życie. W licznych zabójstwach, jakie miały miejsce w naszej okolicy, najczęściej ginęli właśnie oni. Opisy Hinchama wywołały we mnie silne pragnienie, by poznać jak najlepiej ich niezwykłą religię i folklor. Gdy patrzę wstecz na okres mojego powrotu do zdrowia, widzę, że to, co wydawało się nieszczęściem, było w rzeczywistości działaniem woli Boga. Te pozornie zmarnowane godziny, przeznaczone na rozmowy, wizyty i wędrówki po dżungli, w czasie kiedy nie mogłem jeszcze pracować, przybliżyły o wiele miesięcy dzień, w którym mogłem rozpocząć głoszenie Słowa Bożego Szuarom. Pomogły mi w nauce ich języka najłatwiejszym sposobem, umożliwiły zrozumienie ich systemu wierzeń. Przede wszystkim w najlepszy możliwy sposób przetarły drogi do zaakceptowania nas. Powoli, dzień po dniu mogłem pracować coraz więcej przy budowie domu i rozbudowie pasa startowego. Korzystając z naszego generatora i odbiornika, słuchaliśmy co tydzień stacji H C J B. Szczególnie ważna była transmisja w każdy piątek wieczorem, ponieważ mogła zawierać informację o przybyciu nowego samolotu. Transmisje te podtrzymywały nas na duchu podczas długich tygodni samotności. Nie mieliśmy dużo benzyny, więc musieliśmy ją oszczędzać. Rezygnowaliśmy z innych możliwości wykorzystania prądu, byle tylko móc posłuchać radiowych wiadomości. Wreszcie pewnego piątkowego wieczoru usłyszeliśmy wiadomość skierowaną specjalnie do nas. Robert Savage, jeden z dyrektorów stacji w Quito, mówił: a teraz specjalna informacja dla wszystkich naszych kolegów pracujących w Oriente, to jest wschodniej dżungli. Nowy samolot M A F jest w drodze. Powinniśmy zobaczyć go nad tymi wieżami w ciągu dwóch tygodni. Cóż to była za radość. Teraz mieliśmy nareszcie coś konkretnego. Wkrótce jednak nastąpiły wydarzenia, które skierowały nasze myśli w zupełnie inną stronę. Mary miała po raz pierwszy przyjmować poród. Ja zostałem wezwany, żeby zająć się bezpośrednio odwetowymi zabójstwami wśród Szuarów. Zdarzyło się to niemal równocześnie. Było wczesne popołudnie, gdy Graciela, nasza ekwadorska pomocnica, Przybiegła bez tchu pod nasze drzwi. Jej mama, seniora Rosa, mieszkająca w sąsiednim domu, zaczynała rodzić. Modliliśmy się wcześniej o to, by było to za dnia, ponieważ w jej domu nie było światła, więc poród nocny byłby o wiele trudniejszy. To naprawdę się dzieje, zawołała Mary. Zaczęła się przygotowywać zgodnie z instrukcjami zostawionymi przez Jen Johnson. Bardzo chcieliśmy, żeby ten poród się udał. Seniora Rosa straciła już przy porodach troje dzieci. Jedno zmarło w trakcie porodu, a dwoje następnych w wyniku zakażenia pępkowego. W swojej wielkiej wierze seniora Rosa widziała w Mary narzędzie w rękach Boga, by przeprowadzić ją bezpiecznie przez obecny poród. Jedynym doświadczeniem, jakie miała moja żona, były narodziny dwojga naszych dzieci. Na zewnątrz była bardzo spokojna, wykonując dokładnie wszystkie czynności, ale wiedziałem, że wewnątrz na pewno bardzo to wszystko przeżywa. Graciela rozpaliła ogień w piecu i nastawiła wodę. Mary wzięła trochę starych czasopism, które wysterylizowała w piecu, żeby służyły jako warstwa ochronna łóżka. Przygotowała tackę z nożyczkami, taśmą dla odcięcia i przywiązania pępowiny oraz strzykawkę dla podania ergometryny po porodzie. Po raz ostatni zajrzała do książki dla położnych, którą zostawiła jej Jen. Dzieci, Linda i Rose, koniecznie chciały iść z nią. Bardzo chciały zobaczyć nowe dziecko. Mary nie zgodziła się. Przekonała je, żeby zostały ze mną, obiecując, że następnego dnia będą mogły pójść na kąpiel maluszka. Wzięła wszystkie swoje przybory i poszła. Modliłem się za nią z głębi serca, stojąc w drzwiach razem z dziećmi i patrząc za jej oddalającą się postacią. Zaledwie usiadłem na długiej ławie na werandzie, gdy zobaczyłem dużą grupę Indian zbliżającą się od strony rzeki. Wszyscy równocześnie wykrzykiwali coś zachrypniętymi głosami. Dyszeli, jakby od długiego czasu biegli. Prowadził ich Nawicz, wysoki, chudy szuar z płonącymi oczami i rozwichrzonymi włosami. W ręku trzymał strzelbę. W pierwszej chwili z ich wypowiadanych gwałtownie zdań zrozumiałem tylko kilka zwrotów. Ty zobaczysz, ty zobaczysz, on zapłaci, on zapłaci. Potem usłyszałem Szuara Mai, Szuara Mai. Pamiętałem dobrze znaczenie tych słów. Indianie zabili. Poprosiłem, żeby usiedli na werandzie, licząc na to, że trochę ich to uspokoi. Ross wspiął się na moje kolana, Linda usiadła obok mnie. Pośpiesznie wymieniliśmy dobrze mi znane długie, obowiązkowe pozdrowienia. Powoli wydobywałem z nich opowieść o wydarzeniach, którą potem powtórzyłem kilka razy, żeby mieć pewność, że dobrze ich zrozumiałem. Huang, szaman i brat Nawicza, został właśnie zabity przez szuarę zwanego Ujungara i jego kamratów z nadgórnej Makumy. Zaatakowali w nocy pod osłoną burzy, przez szpary w ścianach domu zestrzelili śpiącego Huanga. Spytałem, ale dlaczego Ujungara chciał zabić twojego brata? Dowiedziałem się, że Nawicz, Huang i Szuarowie z nad rzeki Kusutka są od dawna wrogami Ujungary i jego grupy z nad górnej rzeki Makumy. Krewny Ujungary zmarł jakiś czas temu w wyniku choroby. Ujungara obwiniał szamana Huangę o spowodowanie jego śmierci przez rzucenie na niego przekleństwa. Poprzysiągł, że nie spocznie, dopóki nie pomści krewnego. Teraz z kolei Nawicz był zdecydowany zemścić się na Ujungarze.
W tym momencie zrozumiałem cel ich wizyty. W typowy dla Szuarów przewrotny sposób Nawicz przyszedł, żeby zapewnić sobie moją pomoc w swojej wojnie z Ujungarą. Wpatrywał się we mnie uważnie swoimi płonącymi oczami. Ty jesteś przeciw temu, żeby Szuarowie zabijali jedni drugich, prawda? Spytał. Potwierdziłem. Dobrze, w takim razie nie możesz pozwolić, by Ujungara odszedł wolny. Jeżeli to zrobisz, on wykończy nas wszystkich. Spytałem go, czego ode mnie oczekuje. Poślij po żołnierzy. Niech przyjdą i zamkną Ujungarę w więzieniu. Tam będzie cierpiał, wtedy będzie mógł myśleć o złu, które uczynił. O wy obłudnicy, pomyślałem. Niespokojny Indianin chodził tam i z powrotem po werandzie, dziko machając rękami przy każdym zdaniu. Podłoga z drewna palmowego uginała się przy każdym jego kroku. Linda patrzyła na niego szeroko otwartymi oczami, wystraszona, nie rozumiejąc ani jednego słowa. Przysunęła się bliżej do mnie. Czy on jest niegrzeczny, tatusiu? Spytała. Uścisnąłem ją delikatnie i powiedziałem, tak, jest bardzo niegrzeczny. On potrzebuje, żeby Jezus zmienił jego złe serce. To jej wystarczyło. Zsunęła się z ławki i pobiegła pobawić się w kuchni. Mały Ross potoczył się za nią. Musiałem się mocno zastanowić. Żądanie Nawicza nie było całkowicie nierozsądne, ale była w nim pułapka. Jeżeli nie będę ostrożny, postawię się po stronie jednej grupy Indian przeciwko drugim. Podziękowałem Bogu za moje niedawne wyprawy z Szuarami, ponieważ mogłem teraz przynajmniej postawić kilka pytań w stylu Szuarów i wypowiedzieć kilka poleceń. Zwracając się do Nawicza, powiedziałem mu, żeby usiadł i się uciszył. Potem spytałem go, czy wiele miesięcy temu nie poszedłeś z młodym Tiwim i nie zabiłeś swojego zięcia? Czy wtedy chciałeś, żeby przyszli żołnierze? Nie potrafił odpowiedzieć. Poczułem się trochę pewniej. Wróć teraz do domu. Może poślę po żołnierzy i powiem im o Jungarze. Gdy przyjdą, czy mam im powiedzieć także o tobie? Jego niepewne spojrzenie powiedziało mi, że moje słowa przyniosły pożądany efekt. Podskoczyłem na nogi i zawołałem. Ty chcesz, żeby inni przestali walczyć z tobą. W takim razie sam przestań walczyć. Może nie potrafisz zrobić tego sam. Bóg może ci pomóc. Słuchaj Jego. Bądź posłuszny Jego słowu. Indianie zakryli usta dłońmi i zaczęli śmiać się głośno. Wiedziałem już, że w ten sposób ukrywają swoje zawstydzenie, że zostali pokonani w rozmowie przez białego człowieka. To oznaczało, że zdobyłem ich szacunek. Gdy wstawali, odchodzili, ja postanawiałem sobie mocno, że nigdy nie stanę po jednej ze stron w indiańskich wojnach, ale będę traktował wszystkich tak samo. Będę się starał nauczyć ich wszystkich miłości do Boga i odrzucenia ich krwawych wojen. Właśnie wtedy pojawiła się Mary. Byłem tak podekscytowany moim zwycięstwem, że musiałem jej wszystko dokładnie opowiedzieć. Ona sprowadziła mnie na ziemię. Jesteś tak samo gadatliwy jak Szuarowie. Wiesz bardzo dobrze, że nie posłałbyś po tych żołnierzy.
Teraz była moja kolej, by posłuchać o jej przeżyciach. Mary mówiła dalej. Seniora Rosa leżała w łóżku. Drżała z bólu i oddychała nieregularnie. Była przekonana, że dziecko wkrótce się urodzi. Otworzyłam moją paczkę z czystymi papierami i rozłożyłam je u stóp łóżka i stołu. Graciela przyniosła wodę, nożyczki, taśmę i ubrania dla dziecka, a potem wyszła. Umyłam jej mamę, próbowałam ją uspokoić i przygotowałam wszystko. Potem zajrzałam do książki, żeby upewnić się, czy niczego nie zapomniałam. Nagle usłyszałam, że Rosa woła mnie cichym głosem. Powiedziała, że główka dziecka już wyszła. Podbiegłam do jej łóżka, nie mogąc uwierzyć, że wszystko dzieje się tak łatwo. Na papierze przy łóżku zobaczyłam walczącą o oddech malutką, pokrytą śluzem dziewczynkę. Łzy napełniły mi oczy tak, że prawie nic nie widziałam. Jakoś udało mi się znaleźć pępowinę i przeciąć ją. Drżącymi rękami podniosłam malutką i położyłam na stole, żeby ją umyć. Wtedy wróciła Graciela i pomogła mi zająć się jej mamą. Po jakimś czasie seniora Rosa i jej dziecko leżały już spokojnie i odpoczywały. Wiedzieliśmy, że nasz Pan pomógł nam w obu tych sytuacjach. Nasze myśli wróciły do samolotu. Zbliżał się dzień, w którym miał przylecieć do Quito. Jego przybycie oznaczało ogromne zmiany we wszystkim. Gdy nadeszła godzina, w której mieliśmy otrzymać ostateczną informację, usiedliśmy przy odbiorniku, wytężawszy słuch, by usłyszeć słowa dobiegające wśród trzasków i szumów. Rozpoznaliśmy głos Roberta Savage'a. Samolot nie przyleciał. Robert nie wiedział dlaczego. Po prostu nie przyleciał. Co za cios. Cieszyliśmy się już tak bardzo, a spotkało nas tak wielkie rozczarowanie. Byliśmy tak bardzo pewni przybycia samolotu, że nie mieliśmy żadnego planu zapasowego. Nasza sytuacja stawała się coraz gorsza. Mimo oszczędności kończyła się już benzyna i wiedzieliśmy, że wkrótce nie będziemy mogli słuchać wiadomości z radia. Byliśmy prawie bez jedzenia. Wkrótce miało się skończyć mleko w proszku potrzebne dla dzieci. Jedzenie przechowywaliśmy w szczelnie zamykanych blaszanych puszkach, żeby zabezpieczyć je przed owadami. Gdy uderzały o siebie, wydawały przygnębiający pusty dźwięk. Nasz nastrój pogarszały ulewne deszcze. Wszystko, czego dotykaliśmy, było mokre i nasączone wodą. W ciągu dziesięciu dni albo niebo było silnie zachmurzone, albo lały się z niego strumienie deszczu. Mieliśmy tym większy żal do pogody, ponieważ przypuszczaliśmy, że to właśnie przez nią samolot nie przyleciał. Musieliśmy zastanowić się nad jakimiś rozwiązaniami. Chodziłem tam i z powrotem po werandzie, próbując podjąć jakąś decyzję. Myślałem o tym, żeby wyruszyć szlakiem przez dżunglę i przynieść świeże zaopatrzenie. Ale gdyby właśnie wtedy przyleciał samolot, nie byłoby mnie na miejscu, żeby go przyjąć. Każda możliwość była zablokowana. Nie pozostawało nam nic innego, jak spróbować jakoś sobie poradzić, równocześnie ufając naszemu Panu. Pocieszała nas trochę myśl o tym, że za dwa dni, dziewiętnastego kwietnia, będą trzecie urodziny Lindy. Postanowiliśmy sobie mocno, że niezależnie od wszystkich naszych kłopotów nie pozwolimy, by cokolwiek zepsuło ten dzień. Nasza córka będzie miała najlepsze przyjęcie urodzinowe, jakie tylko będziemy mogli dla niej urządzić. Zużywając do tego resztkę mąki, Graciela upiekła dla Lindy wielki trójwarstwowy tort urodzinowy z bananami.
Mary, przeglądając rzeczy zostawione przez Johnsonów, znalazła trzy grube świece. Linda otrzymała prezenty. Sześć kolorowych kul marmurkowych owiniętych w chusteczki od Rossa, ubranka dla jej ulubionej lalki Lary, uszyte przez Mary, kilka drewnianych klocków, które można było składać, budując z nich zabawki. Gdy siedzieliśmy przy stole, przyszła seniora Rosa z wielkim bukietem kwiatów. Razem z nią przytuptał mały braciszek Gracielny, przynosząc Lindzie w prezencie swojego ulubionego kogucika z zawiązaną na szyi wielką czerwoną kokardą. Linda patrzyła szeroko otwartymi oczami na wnoszony tort urodzinowy z trzema zapalonymi świeczkami, podczas gdy my wszyscy śpiewaliśmy Happy Birthday. Przez kilka drogocennych chwil, ciesząc się jej radością, mogliśmy zapomnieć o pustych puszkach na jedzenie i nieznanym losie samolotu. Nazajutrz pogoda się poprawiła. Wyszło słońce jasne i czyste. Pomyślałem, że teraz na pewno przyleci samolot. Nie przyleciał. Minął dzień, a samolotu dalej nie było. Następnego popołudnia pracowałem na zewnątrz, gdy usłyszałem cichy odgłos podobny do silnika samolotu. Czy to możliwe? Tak, odpowiedziałem sam sobie, to samolot. Nie czekając ani chwili dłużej, rzuciłem się pędem w stronę pasa startowego. Serce biło mi jak szalone z wielkiej radości, że po tak długim oczekiwaniu nareszcie zjawi się samolot. Osłoniłem ręką oczy przed słońcem i wpatrywałem się w górę, chcąc jak najszybciej go zobaczyć. Niczego jednak nie widziałem. Także dźwięk, który uznałem za odgłos silnika, zamilkł gdzieś w oddali. W końcu uznałem, że musiało to być złudzenie spowodowane naszym niespokojnym oczekiwaniem. Odwróciłem się i zacząłem iść z powrotem do miejsca, w którym pracowałem, i wtedy, jak dźwięk najwspanialszej muzyki, w oddali znowu usłyszałem odgłos samolotu. Tym razem dobiegał jednak z innego kierunku. Robił się coraz głośniejszy. Pomyślałem, że to może być samolot wojskowy albo nawet Shell Company. A jeżeli tylko przelatuje obok? Nie, zbliżał się teraz coraz bardziej. Leciał prosto do naszej stacji misyjnej. To musi być nasz samolot. Zanim jeszcze znalazłem się znów na pasie startowym, zobaczyłem niewielką jasnożółtą maszynę, wyraźnie widoczną na tle bieli i błękitu nieba. Pilot okrążył kilka razy pas startowy, żeby dobrze się mu przyjrzeć, a potem zniżył lot i zaczął podchodzić do lądowania. Krzyknąłem co sił w płucach, Mary i dzieci już biegły, a wraz z nimi kilkoro Indian. Powitaliśmy pilotów M A F, których widzieliśmy pierwszy raz, jakby byli naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Napięcie się skończyło. Następne chwile były jednymi z najszczęśliwszych w naszym życiu. Idąc do domu, piloci uginali się pod ciężarem delikatesów, o których istnieniu my już zupełnie zapomnieliśmy. Na kuchennym stole ustawili stos szynek, sera, kakao, rodzynek, ziemniaków i świeżych warzyw. My tylko staliśmy i patrzyliśmy na nich. Nie zapominająca nigdy o niczym Mary, żona Nate'a Sainta, przysłała nam nawet tacę z kostkami lodu ze swojej naftowej lodówki w Shelmera. Niemal codziennie piliśmy letni napój cytrynowy. Mieliśmy mnóstwo cytryn z drzew zasadzonych przed laty przez Ernesta Johnsona i Indian.
Ale napój cytrynowy z kostkami lodu wydawał nam się czymś zupełnie nie z tego świata. Jak we śnie usiedliśmy w pokoju frontowym z naszymi gośćmi, piliśmy sok cytrynowy i rozmawialiśmy, rozmawialiśmy i rozmawialiśmy. Tak dobrze było usłyszeć znów głos innej osoby i usłyszeć wiadomości ze świata zewnętrznego. Nasz świąteczny nastrój nie trwał jednak długo. W stosie listów, jaki przyleciał samolotem, był jeden oznaczony jako bardzo pilny. Odszedłem na bok, otworzyłem go i zacząłem czytać. Było to przypomnienie, że powinienem wziąć udział w spotkaniu Rady Misyjnej w Riobamba. Samolot miał odlecieć za godzinę, a ja miałem polecieć nim do Shelmera. Nasza szczęśliwa godzina skończyła się zbyt szybko. Musiałem jeszcze spakować się przed odlotem. Mary bardzo mi pomogła, spokojnie przyjmując nasze rozstanie. Po kilkunastu minutach szedłem już razem z pilotami do samolotu z walizką w ręce, nie spróbowawszy nawet rarytasów z kuchennego stołu z wyjątkiem soku cytrynowego z kostkami lodu. Tydzień później byłem już z powrotem. Tym razem miałem ze sobą Keitha i Doris Austinów, naszych bliskich przyjaciół ze szkoły biblijnej w Minneapolis, i Dorothy Walker. Dowcipna, życzliwa dla wszystkich, z roziskrzonymi oczami, a do tego utalentowana i dobrze wykształcona, miała wykonywać analizy lingwistyczne i zająć się tłumaczeniem Biblii. Samolot przylatywał teraz regularnie. Po każdej wizycie powiększało się nasze zaopatrzenie. Mieliśmy teraz ważące pięćdziesiąt kilogramów worki z mąką i cukrem, puszki mleka w proszku i kanistry z benzyną, a nawet plastikowe majtki dla Rossa. Skończył się czas naszej samotności. Byliśmy pełni zapału do wspólnej pracy ze starymi i nowymi przyjaciółmi. Najpierw jednak, gdy tylko Austinowie i Dorothy zagospodarowali się w Makumie, Mary i ja wyruszyliśmy do Guayaquil na poród naszego trzeciego dziecka. Hobie Lawrence zabrał nas samolotem do Shelmera, gdzie mogliśmy spędzić kilka dni z Nate'em i Mary Saintami. Nate powitał nas swoim charakterystycznym uśmiechem, pytając, jak radzą sobie nowe ptaszki w dżungli. Mary i Mary widziały się po raz pierwszy. Wkrótce jednak rozmawiały już ze sobą jak dobre przyjaciółki. Wszyscy tutaj mieli ręce pełne roboty. M A F założyło swoją bazę w Shelmera. Hobie latał, Nate zajmował się budowaniem, naprawami i wszystkim innym, choć jego plecy w dalszym ciągu były w gipsie i nie mógł się schylać. Mary obsługiwała radio, przy pomocy którego utrzymywała łączność z samolotem. Stacje misyjne nie były jeszcze wyposażone w radiostacje. Ich dom zawsze był pełen gości. Nate często pomagał Mary przy pracach domowych lub dziecku, gdy miała ręce pełne roboty z radiową obsługą lotów, prowadzeniem księgowości, pieczeniem chleba, zmywaniem i zajmowaniem się gośćmi. Pobyt w Shelmera był zupełnie nowym doświadczeniem dla naszych dzieci, które w swojej pamięci nie miały jeszcze niczego poza naszą osadą otoczoną ze wszystkich stron dżunglą. Z żalem opuszczaliśmy tę oazę gościnności, wyruszając w dalszą drogę do Guayaquil. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku urodziła się Irene Mary Drown. Już po trzech tygodniach byliśmy w drodze powrotnej do Makumy. Podczas naszej nieobecności Hobie Lawrence i technicy radiowi ze stacji misyjnej H C J B zamontowali we wszystkich placówkach w dżungli krótkofalowe radiostacje. Codziennie rano nawiązywano kontakt radiowy między M A F Szelmera i każdą z odizolowanych stacji misyjnych obsługiwanych przez samolot. Ta dwukierunkowa komunikacja była niezwykle cennym usprawnieniem służby lotniczej M A F. Teraz przed każdym z planowanych lotów mogliśmy przekazywać wiadomości o pogodzie i utrzymywać stały kontakt z samolotem. Już nigdy więcej nie zdarzy się, żebyśmy nie znali pozycji samolotu zmuszonego do awaryjnego lądowania w dżungli. Austinowie i Dorothy wprowadzili się do domu Johnsonów, który trochę przebudowali. Wszyscy zaczęliśmy intensywną pracę z Indianami, żeby nauczyć się ich języka. Zapisywaliśmy długie listy słów i zwrotów, a potem szukaliśmy sposobów na lepsze zapisywanie obcych dźwięków ich języka. Szczególne kłopoty sprawiały nam samogłoski. Zauważyliśmy, że w pewnych sytuacjach są one wymawiane nosowo, a kiedy indziej szeptem. Tak drobne różnice mogły zmienić całkowicie znaczenie słowa. Napotykając na słowa szuarów kończące się bezdźwięczną samogłoską, Keith powtarzał: o, znowu to coś, czego nie słychać i czego się nie mówi, ale trzeba to zapisać. Keith i ja wykonywaliśmy prace fizyczne na stacji, karczując dżunglę i budując szkołę dla szuarskich dziewcząt. Dorothy prowadziła punkt apteczny, pracowała nad analizą językową i pomagała w codziennych pracach domowych. Mary i Doris opiekowały się dziećmi i pomagały szyć szkolne ubrania dla dzieci szuarów. Od kiedy zobaczyłem fragmenty potłuczonych naczyń Achuarów, bardzo chciałem zanieść Ewangelię do tego plemienia. Teraz miałem towarzysza, który mógł pójść ze mną. Keith i ja wiele razy rozmawialiśmy o tym i modliliśmy się o nadejście tego dnia. Kiedykolwiek jednak wspominaliśmy coś na ten temat w obecności szuarów, widzieliśmy ich strach i przerażenie. Nikt z mieszkających w naszej okolicy Indian nie miał przyjaznych relacji z Achuarami. Wprost przeciwnie, byli oni ich jak najbardziej znienawidzonymi wrogami. Wielki Santu i jego grupa ciągle mówili o pomniejszającym ludzkie głowy Achuarze zwanym Shiriappa. Któregoś dnia Pituar, ten, którego dziecko wpadło do ogniska, przyszedł do nas po powrocie z długiej wyprawy. Z wielką ostrożnością wszedł na teren ziemi niczyjej między nami a Achuarami i rozmawiał z bardzo wpływowym przywódcą Szuarów imieniem Taisha, który mieszkał na samym skraju terytorium Achuarów. Gdy to usłyszałem, poprosiłem go zaraz, żeby powiedział mi więcej o Taishi. Czy on zna jakichś przyjaźnie nastawionych Achuarów? Czy byłby gotów pójść ze mną do nich? Ku mojej wielkiej radości Pitur stwierdził, że wódz Taisha bardzo dba o swoją neutralność, żeby móc prowadzić dość niepo-, niepewny handel z Achuarami.
Być może zgodzi się zabrać nas do niektórych z nich. To była nasza pierwsza wskazówka, że istnieje możliwość nawiązania kontaktu z Achuarami. Chcieliśmy jak najszybciej skorzystać z tej okazji.